Czas na sto dziewięćdziesiąty pierwszy odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Zuhal stale prowokuje Seher, lecz ta brawurowo odpiera każdy słowny atak. Także jej próby zdobycia sympatii Yusufa niekoniecznie idzie zgodnie z jej planem. Seher tymczasem dokonuje ruchu, który wprawia Yamana w konsternację. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto dziewięćdziesiątym pierwszym odcinku serialu Emanet. Oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet. Zuhal stale prowokuje Seher, lecz ta brawurowo odpiera każdy słowny atak, co doprowadza Zuhal do wściekłości. Zuhal próbuje za wszelką cenę zdobyć sympatię Yusufa. Chce upiec jego ulubione ciasteczka. Ku uciesze Adalet i Seher kulinarna próba kończy się fiaskiem. Seher, zainspirowana historią Adalet, wpada na pomysł podjęcia pracy. Ku zaskoczeniu Yamana Seher zrzeka się prawa dysponowania udziałami Yusufa. Mężczyzna podejrzewa, że ten gest ma tylko uśpić jego czujność. Nie mogąc dłużej znieść obelg i poniżania ze strony Yamana, Seher wyjawia Kiraz, że planuje uciec z Yusufem z rezydencji i rozpocząć nowe życie. Gdy Ali odwozi ją do rezydencji, Seher słyszy fragment jego rozmowy o fałszerzu dokumentów. Frat przypadkiem natyka się na Asu i Borę. Jest zaskoczony ich zażyłością. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.